Ile przytyłam w ciąży? Ile Ty możesz przytyć? Czy w ciąży zmieniają się nawyki żywieniowe? Czy cały ten plan związany z treningami, z jedzeniem, jaki sobie ułożyłam w ostatnich latach, w ciąży przetrwał? Cześć, z tej strony Martyna Banasiak, jak wiecie, jestem psychologiem, psychodietetykiem, a dzisiaj przychodzę z takim nietypowym tematem, ale postaram się go umieścić w okolicach psychodietetyki i właśnie nawyków żywieniowych, czyli ciąża. Mogę Wam opowiedzieć właśnie o pierwszym trymestrze, bo to jest taki dosyć ciekawy, specyficzny okres. Dlaczego? Dlatego, że w większości przypadków w pierwszym trymestrze te dolegliwości związane z ciążą są bardzo nieprzyjemne. Pamiętajcie też, że każda ciąża jest inna, każdy człowiek jest inny. Powiem Wam też, że nastawiliśmy się raczej na to, że produkcja małego człowieka zajmie nam trzy miesiące, sześć miesięcy w każdym razie, że raczej to będzie dłużej niż krócej i mieliśmy naprawdę dużo szczęścia, że udało się tak szybko i byliśmy bardzo szczęśliwi. Ja też właściwie od razu wiedziałam, że jest, czułam, nie wiedziałam, czułam, że jestem w ciąży, ale tam po drodze były różne przygody i to też jest historia, a nie będę Wam dzisiaj o tym opowiadać, ale bardzo ciekawa, trochę zabawna, trochę wzruszająca. Jak to było na początku? Na początku, słuchajcie, jest tak, że czujecie, ja przynajmniej czułam się tak, jakbym miała zarąbisty P M S. Coś gorszego niż zazwyczaj. Najczęściej od razu coś Wam się bardzo powiększa, coś Was bardzo boli. I przynajmniej u my, u mnie było tak, że czułam się, jakbym była po prostu chora. Tylko dziwnie chora. To było dziwne przeziębienie na zasadzie ciągle kichałam. Cały czas kichałam. Czy ja byłam uczulona na ciążę, nie mam pojęcia. Teraz też często kicham, ale już o wiele rzadziej. Wtedy bardzo dużo kichałam i w dodatku miałam temperaturę około tam trzydzieści siedem, trzydzieści siedem i pół. Nie miałam sił do życia i właściwie czułam non-stop osłabienie i jedyne, co mogłam, nie wiem, zrobić, to iść do łazienki i wrócić na kanapę. Tak było na samym początku, więc po prostu myślałam sobie, że jestem przeziębiona w dziwny sposób. Mówiłam wszystkim, że moje przeziębienie ma tak słabe symptomy, że dziwne przeziębienie, już bym chciała wyzdrowieć, bo bez przesady. Albo jakoś poważniej zachorować, żeby to jakoś wyleczyć. Tak trwało może tydzień i później dowiedziałam się, że właśnie jestem w ciąży. Gdzieś tak w okolicy półtora miesiąca ciąży do właśnie trzeciego, trzeciego miesiąca to był dramat. Miałam non-stop mdłości, non-stop było mi niedobrze i największy mit, z jakim musiałam po prostu się zmierzyć, to jest poranne mdłości. Ja nie wiem, kto tak to nazwał i dlaczego, bo po pierwsze, te mdłości nie są poranne. To są mdłości całodniowe z właściwie tendencją do nasilania się wieczorem. I wieczorem było mi najgorzej. Tak, również wymiotowałam. I to nie jest tak jak na tych filmach, że o, jestem w ciąży, ups, niedobrze mi, zwymiotowałam, wstaję, żyję dalej, wesoła i tak dalej. Nie, to nie. Tak wymioty w ciąży nie wyglądają. Są dziewczyny, które faktycznie miały, mają te mdłości i wymioty w dzień i w nocy non-stop. Ja miałam tylko, tylko mdłości, nie wymiotowałam aż tak często. Natomiast są właśnie takie ciąże, gdzie dziewczyny większość czasu spędzają z głową w, toale- w toalecie, w sedesie. To nie jest przyjemne. Okej, ponieważ, tak jak mówiłam, czułam się fatalnie i wymiotowałam w tym, jakby w drugiej części pierwszego trymestru, to oczywiście nie było mowy o tym, żebym trenowała, żebym ćwiczyła, żebym w ogóle funkcjonowała normalnie. Nie było też mowy o tym, żebym zdrowo się odżywiała. Po pierwsze, żeby gdzieś tam zapobiegać wymiotom, jest bardzo dużo też takich porad. Na przykład jedz migdały, jedz pomarańcze albo sok z pomarańczy, imbir, który też gdzieś tam ma te wymioty stopować. Nic nie działało u mnie. Pewnie u kogoś to zadziała, u mnie nic. Jedyne, co mi dawało gdzieś tam satysfakcję i taką ulgę, to po prostu gdy jadłam, nie było mi niedobrze, po prostu po, sko- po skończonym posiłku było mi bardzo niedobrze, więc dużo jadłam. To też jest tak, że niestety smakują raczej takie rzeczy dość niezdrowe i takie wyraziste, wiecie o co chodzi. Czyli na przykład gdzieś tam Chińczyk, sajgonki u Chińczyka, czy fast food, nie fast foody, w każdym razie takie mocne, wyraziste smaki. Przyjaciółka mi też opowiadała, że miała znajomą, która po prostu poznała w ciąży wszystkie musztardy na polskim rynku, bo ona je wyjedała ze słoiczka łyżeczką. Taką miała fazę na musztardę. Więc niestety, jeśli chodzi o zdrowe nawyki, to po pierwsze, czy to są regularne posiłki, czy to są zdrowe posiłki, czy to jest jakieś unikanie fast foodów i tak dalej, odpadło to totalnie. Oczywiście też nie było tak, że jadłam tylko same niezdrowe rzeczy. Jadłam, jadłam różnie, natomiast jakoś w stu procentach nie stroniłam właśnie od tych nieciekawych. Są też takie historie, takie przygody, gdzie dziewczyny wymiotują po wszystkim poza na przykład McDonaldem i wtedy też słyszą często od lekarzy, ok, jeżeli wymiotujesz po wszystkim, jedyne co możesz jeść to jest ten cheeseburger, to trudno, to jedz tego cheeseburgera. Dopóki nie znajdziecie się w takiej sytuacji, nie zrozumiecie, jak ciężko <laughs> walczyć ze swoim żołądkiem, naprawdę. Co dalej się zmieniło?
Ja przez ostatnie lata codziennie piłam dwie kawy, czasem trzy, rzadko trzy, najczęściej dwie kawy. Ostatnie lata, czy nie wiem, cztery, pięć lat, codziennie kawa. W ciąży. Najpierw, jak jeszcze nie wiedziałam, że jestem w niej, czyli tam te pierwsze dni, pierwsze dwa tygodnie, to piłam kawę, owszem, ale zaczęłam pić kawę z mlekiem, gdzie ja zawsze piłam czarną, gorzką, espresso czy z, z kawiarki, nigdy w żaden sposób z mlekiem ani niesłodzoną. Nagle zachciało mi się dodawać do kawy mleka, bo inaczej mi nie smakowała. Teraz, na ten moment, y, odstawiłam, znaczy odstawiłam, po prostu odrzuciło mnie od kawy. To nie jest tak, że o, stwierdziłam, będę się tak odżywiać, żeby w moim jadłospisie nie było kawy. Nie. Jakby po prostu moje ciało odrzuciło kawę. Na sam zapach kawy odrzuca mnie totalnie, nie mam ochoty. Teraz raz na jakiś czas, jak jest już naprawdę kiepsko, na zasadzie zasypiam, to piję sobie kawę z dużą ilością mleka i z miodem. Na samym początku też. Nie byłam w stanie pić wody, jeśli już to gazowaną, gdzie przez całe życie piłam niegazowaną. W trakcie ciąży zaczęłam pić gazowaną, dlatego że, dlatego że tak, że ona być może jest jakaś bardziej wyrazista, ale te pierwsze miesiące były totalnie dziwne i nic innego mi nie wchodziło. I jak mówi moja przyjaciółka, która też była w ciąży, daj spokój, wodą to można tylko wymiotować. Trochę tak jest, przynajmniej u mnie tak było, tak jak mówię, u Was może być zupełnie inaczej, więc jak macie swoje historie, to opowiadajcie. Raczej nie miałam zachcianek czy tam smaków na słodkie i do tej pory nie jest tak, że myślę sobie, um, ale bym sobie zjadła tam jakieś ciastko czy czekoladę. Raczej to wszystko idzie w kierunku kwaśne, yy, słone. To jest też trochę tak, że w ciąży, w tym pierwszym trymestrze czujesz się, jakbyś była chora, jakbyś była na kacu, jakbyś miała jeszcze do tego mdłości i nie wiesz, co się dzieje z twoim organizmem i to jest chyba takie najgorsze, że jak do tej pory znałaś go, wiedziałaś, co lubi, wiedziałaś, czego mu dostarczyć, żeby, żeby czuło się dobrze, nagle po prostu świat staje na głowie i się zmienia. I ty nie wiesz dlaczego, starasz się tego uczyć, po prostu no jakiś dramat. Co jeszcze miało miejsce? Na samym początku był światłowstręt, czyli nie tyle, że wkurzało mnie słońce, co po prostu bolała mnie, nie wiem, oczy, głowa, jak coś bardzo świeciło, jak słońce świeciło za mocno. Za głośne dźwięki też mi przeszkadzały, a w dodatku jeszcze zapachy. Do tej pory jest tak, że zapachy są gdzieś tak trzy razy bardziej intensywne i to, co ja robiłam, gdy Eryk coś chciał sobie zjeść czy ugotować, Gdy otwierał lodówkę, to musiało być otwarte okno w kuchni. Do tego u mnie zamknięte w sypialni, byłam w innym pokoju, a i tak jak poczułam, że coś jest, to po prostu było mi bardzo niedobrze i też zdarzało się tak, że na samo otwarcie lodówki wymiotowałam. Skrajne przypadki, ale, ale tak. I to nie jest tak, że, że moja lodówka jest jakaś zapuszczona, zaniedbana, bo ja ją myłam. To znaczy nie ja, Eryk. Poprosiłam Eryka, bo ja bym nie była w stanie w trakcie, ale to totalnie nic nie dało. Nadal jest tak, że czuję bardzo intensywnie, natomiast w tym momencie już na szczęście lodówka mi tak nie przeszkadza. Na szczęście nie mam takich mdłości, na pewno nie mam wymiotów, więc jakie to jest cudowne móc normalnie funkcjonować. Ile można przytyć w ciąży? To też jest sprawa bardzo indywidualna. Generalnie mówi się o tym, że jeżeli jesteś, jeśli masz dużą nadwagę czy otyłość, to w ciąży powinnaś przytyć mało. Natomiast jeżeli jesteś szczupłą osobą, jeśli B M I masz w normie, to najczęściej mówi się o takich szesnastu kilogramach w ciąży. Natomiast to jest wszystko książkowe, bo hormony szaleją, woda się zatrzymuje i mam znajomą, która jest trenerką, bardzo aktywną, a przytyła już dwadzieścia pięć kilo, a jest chyba w ósmym czy siódmym, a raczej w ósmym miesiącu. Oglądałam też Mamę Lamę i tam jest jedna z dziewczyn, która jest szczuplutka, jest chudzinką, ma super figurę, ale w ciąży przytyła, w ciąży przytyła chyba przeszło trzydzieści kilo czy trzydzieści coś. I ona mówi, że to było wszystko woda, że to była taka reakcja, reakcja jakaś właśnie alergiczna jej organizmu. I ona tę wodę właściwie straciła dwa dni, trzy dni po porodzie, bo wszystko właściwie z siebie wypociła. No i właśnie, to też zależy od tego, czy będziecie aktywne fizycznie, czy nie. Czy możecie być aktywne fizycznie. Generalnie przyjmuje się, że jeżeli byłyście aktywne przed ciążą, to możecie w, w trakcie ciąży, o ile lekarz nie zleci inaczej. Więc nie słuchajcie mnie, tylko waszego lekarza. Mówię tylko o tym, jak się generalnie na to patrzy. Jeżeli biegałyście przed, to prawdopodobnie będziecie mogły biegać po i ćwiczyć i tak dalej, i tak dalej. To też się zmienia, to też trzeba cały czas kontrolować z lekarzem. Natomiast poza taką teorią, że można, jest jeszcze coś takiego, jak na przykład ja miałam, czyli że co z tego, że niby mogę fizycznie, teoretycznie, a w praktyce nie ma szans, bo leżę na kanapie, jest mi niedobrze, nie mam sił. Więc pomiędzy tym, co ewentualnie gdzieś tam teoretycznie jest dozwolone, a między tym, co w praktyce zastaniecie u siebie, może być kosmos, a nie różnica. Ile przytyłam, tego Wam jeszcze nie powiem. Powiem Wam na koniec ciąży pewnie, o ile powstanie takie wideo. Jak macie swoje historie, swoje pytania, wszystko co do Was należy, to piszcie w komentarzach. Chętnie poczytam, jak to u Was wyglądało albo wygląda. I na przykład pierwszy trymestr przeżyłyście w super ekstra fantastycznym nastroju, bez jakichś takich negatywnych właśnie skutków. Jeśli tak, to wow, zazdroszczę, super, że są takie osoby, a wiem, że są. Ja wiem, że ciąża to jest stan obłogosławiony i, i strasznie się cieszę, że jestem w ciąży. Bardzo chcieliśmy mieć dziecko, natomiast chciałabym Wam powiedzieć, że wiem, że wszyscy nas straszą tą ciążą, niechcianą ciążą, zwłaszcza nastolatki. Nie wiem, czy wiecie, ale żeby zajść w ciążę, to naprawdę trzeba bardzo dużo szczęścia i na te zajście w ciążę wpływa naprawdę masa czynników związanych i z kobietą, i z mężczyzną, i w ogóle jeszcze ze wszystkim innym dookoła. Naprawdę szanse na to, żeby udało nam się stworzyć tego małego człowieka w ciągu cyklu, czyli w ciągu tam dwudziestu ośmiu do trzydziestu dni, to są cztery pięć dni. My mamy tylko cztery pięć dni z trzydziestu na to, żeby udało nam się zajść w ciąży. Więc no to nie jest dużo. To nie jest dużo. I właśnie nastawialiśmy się na to, że ta produkcja będzie trwała trzy miesiące, sześć miesięcy, może więcej. Patrząc na to, jak to wygląda właśnie dookoła teraz, jak to wygląda u znajomych, u przyjaciół i naprawdę są z tym duże problemy. Warto gdzieś patrzeć na tą taką świetną stronę ciąży, czyli po prostu, że, że idzie dzieć. Że idzie dzieć i że jest to duże poświęcenie i uważam, że nie ma co ukrywać, bo to jest duże poświęcenie ze strony kobiety, która oddaje swoje ciało. Często oddaje organizm, który jest w stu procentach zdrowy, piękny, zadbany i tak dalej, a po ciąży otrzymuje organizm, który już nie jest w takim stanie, w jakim był kiedyś. I ten organizm może wymagać pracy albo jakiejś korekty, a może już nigdy w jakiejś tam części nie wrócić do tego, co było. Jeżeli gdzieś tam są takie osoby, które narzekają na te pierwsze miesiące, czy w ogóle na to, jak się czują w ciąży, nie słuchajcie osób, które Wam mówią, że nie możecie narzekać, że nie macie prawa, przecież jesteście w ciąży, to jest czas błogosławiony, macie się cieszyć z tego, że wymiotujecie, macie, macie się cieszyć z tego, że musicie leżeć w łóżku, bo się źle czujecie. Ja bym gdzieś oddzieliła te dwie kwestie, czyli ciążę i właśnie to, jak się czujecie, jak ona na Was wpływa. Czyli cieszymy się z dziecia, cieszymy się z tego, że będzie on, że przybędzie, ale też nie udajemy, że cieszymy się z tego, że siedzimy z głową w sedesie. To by było chyba na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, śledźcie mnie na Instagramie, jestem też na Facebooku. I, i co, jeżeli chcecie też mieć te powiadomienia, to klikamy w dzwoneczek, zostawiamy łapkę w górę, piszemy komentarz, jak to jest u Was albo co sobie wyobrażacie na temat ciąży. Dzięki za oglądanie.